Czekaj.
Cześć. Dzisiaj będziemy grać w Roblox Brokhaven R P. Fajnego mam skina, mam nadzieję. Y, to jest moja dziewczyna. A co ona tu napisała? Zostawcie... Co? Poka. Zostawcie subika na tym kanale. Dokładnie zostawcie, dokładnie, dokładnie. Ona się nie myli. A jeśli chcecie znać ten kod na te rogi, to możliwe, że wstawię na post zdjęcie z kodem. O co ci chodzi? Czemu ja mam stoić? Czekaj, chodzenie sobie zmienię. Aha, chciałem zatańczyć obok mnie. Okej, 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 spoko, spoko, spoko. Czekaj, sobie chodzenie zmienię. O. Okej, zmieniłem. Tylko nie pisz mojego prawdziwego imienia, jakby co. Bo nikt nie wie, jak ja mam. Kod na rogi. Właśnie, to no na tym odcinku. A nie, ja na posty wstawię. Ja na post wstawię, nie musisz wpisywać. Ja na posty wstawię. Ale ja na posty wstawię. Aha, okej. <laughs> Okay. Ja na posty wstawię zdjęcie z kodem, bo mam zapisane na kartce. O, co? Co? Co się, co się tak... Co jest? Ola, gdzie ty ucie... Kto to jest? Ja go nie znam. O nie, czy to jest Leo? Ola, czy to jest Leo? Nie gadaj, że to Le...
Leo? Leo?
Nienawidzę go.
O, to nie Leo.
Leo czy nie?
Nie.
To kto?
Kolega.
A, okej. Co on się za Godzillę przebrał?
Co? Nap- napisz jej, napisz mu coś, kurde, napisz informację, wiesz jaką, że jesteśmy razem. Napiszę mu. Jestem jej boy. Jestem.
No którą to miskę? Ale jak ty myślisz? Mi się wydaje, że gdzie teraz.
Kolejny Ola? Ola?
Nie wiem, co gada. Myślisz, że wiem?
Tak, po, po, poszły teraz będą, y, suczkę będą, będą kąpały. O, słyszysz?
To Alex.
No. Babciu, bo ci wnuczek
Znaczy, no tak się na Robloxie nazywam. Który to już? No powiedz, który, Ola. Pierwszy. Prawda, bo od wózka się znamy.
Dziękujemy, skarbuniko.
My, my, <laughs> myśli. Tak, tak. X D, X D, X D, X D, X D. Dodawaj dwa zera. Dodaj dwa zera. Po co? A o co mu chodzi? jeden, dwa, dwa, sto.
Tylko mówię delikatnie, bo jak się wystraszy, to więcej nie będzie chciała.
trzysta. E, co jest? Bo mi się Brawl Stars włączył.
Ja
Analog z trzeciej linii.
Masz gang świeżaków.
Będziemy się kąpać.
Masz X-a.
A ja tam wchodzi... Da, gang czego?
E, świeżaków.
No, śmieszne to. No nic tu nie ma, no. Ale się laguje trochę mi tutaj. Czekaj, czekaj, bo ja chcę coś sprawdzić.
Bo prawdopodobnie miałby tu dom artysty, ale go nie ma. Spadłem.
Tą, tą szczotką ją trochę posmerajcie, to jej się to może spodoba.
Nie wnikajcie w ten głos. To tylko wam się wyobraża. Ola, gdzie ty?
Ale nie!
Halo?
Zamknęli mnie!
Gdzie ty jesteś?
Wyjechałam!
Gdzie?
Nie wiem, ktoś mi ukradł.
To ucieknij.
Hej.
Ej, jak chcecie, a jak nikt nie wie, jak wejść tutaj pod to szkło, to wam pokażę. Na spawnie, jak, jak wejść pod to szkło, to wam pokażę jak. Idziemy do metra, po, y, sobie zapalimy światło, będzie jaśniej lepiej. Mamy tutaj ten domek, nie? Stoimy tu i klikamy, i klikamy w te domki, czekaj. Włączę czat. To jak klikacie kilka razy, to proszę bardzo, będziecie mogli wejść. Pod te szkło sobie urządzić jakieś party, czy co tam chcecie, iks de. Okej, no ja wyłażę, bo mi się nie chce tu, tam siedzieć.
Wow.
Co? Czekaj na mnie, gdzie ty idziesz? Co ty tam piszesz? Zobaczę. Zobaczymy, co ona pisze. Nic, a co? X, aha, iks de. Ej, tam jest go, goła baba. Chyba? To jest... Ona go... Nie, ma, ma bluzkę. Co ty tyle na... iks de. Co ty tyle napisałaś tego? Jezu, no chyba, no nie za dużo?
Nie.
Jezu święty, coś ty tam popisała. Nie goń mnie z tą tablicą.
A, uciekam. A, bo mnie dogoni zara. Uciekam jej stąd. Nie goni mnie.
Ja cię w minutę mogę dogonić.
I ta jasna, minutę.
<clears throat>
Max, max dwadzieścia cztery godziny.
Widzisz?
Nieprawda, ale mnie nie wyprzedziłaś, iks de.
Ojej, jak szczur taki większy. Jak szczurek większy.
Ej!
Jezus Maria, nie. Nie. Co?
Jak będzie lato, ciepło, to
Nigdzie mnie już nie ma.
Pierwszy mówiąc, to cokolwiek delikatnie. Nawet trzeba było, aby tam brzucho tylko dzisiaj.
A wiesz, że, że mnie nigdzie nie ma?
raz brzucho, raz.
Na żadnym domku? Nie wiadomo, gdzie jestem dosłownie. O. Widzisz mnie?
Ale mam piękny domek.
Co?
Ale mam piękny domek.
Ale nawet, a co, ale co mówię, że widzisz mój domek?
Nie mam piękny domek.
O. A na, na jakim ty numerze jesteś?
Poszukaj sobie.
Aha, okej. To nie ten. Ten też nie.
Przytuli
Tak?
Mam cię.
Nie.
Tak. Widzę twojego skina.
A, za ta, a ja mogę prze, a, ta, a, a przecież propsy są przenikalne, więc widać twój nick. Jakby mnie nie okłamiesz, więc wiesz.
No sam się.
Puść mnie.
Ja nie mam teraz, no, ja nie mam teraz czasu.
A myślę, że cacka ci będzie
Cicho. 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 Misia. Miśka.
No, a no właśnie o to chodzi. Myślę, że się
Nie denerwuj.
Co się z nią, a co jej się stało? A, myła się.
Nie denerwuj, tak się trzęsie, zobacz.
I co? Jeszcze się trzęsie?
Okej.
Nie, nie denerwuj, no.
Co?
Wejdź.
Zamknięte.
Przykryj jej głowę.
Ej, widzowie, myślę, że to by było na tyle. Nara. No taki normalny odcineczek sobie posiedzieliśmy. Nara.